Pozwoliłam sobie to przerysować, jednocześnie nanosząc jakieś lekkie poprawki, korygując, bo tak to wygląda, że przechodzimy od takiego wstępnego szkicu, później robimy taki bardziej dokładny, gdzie uwzględniamy jakieś wejścia, wyjścia, zejścia i to już mi tak wygląda. <clears throat> Jak ja tutaj, tu w najbliższym otoczeniu tego domu będę funkcjonowała, tak? Wstaję sobie, idę się umyć, kawa mi się gotuje, robię kawę, idę na taras. Tą kawę czy tam kromkę sobie zjem sama lub z hrabim, wszystko jedno. Słońce w przesileniu letnim, no wstaje tutaj, tak? Nie na wschodzie, <clears throat> tylko wstaje tak, że ono jeszcze łapie tą elewację północną i zachodzi też tutaj i łapie elewację północną. Ale nie o tym. Czyli ja tutaj sobie już zjadam to śniadanie, idę pod tą osłonę, tak, tutaj do rozsadnika, czy tam do szklarni, bo to część roślin można na stałe już zostawić. To znaczy przechodzę tutaj, wypuszczam kury, idę sobie jeszcze popielić, póki to słoneczko, tak wiecie, jest bardzo nisko ten ogródek, wracam sobie na taras, myję ręce, żeby już do tego domu nie wchodzić, czy wejdę do domu, umyję się cała i wychodzę tu, żeby ochłonąć. Tu już w tym czasie powiedzmy, że słońce tu przewędrowało, tak, bo ono takim ruchem będzie <laughs> szło. Już jest wyżej, więc ja nie chcę tutaj, bo ono już tu operuje przez ten poliwęglan, to się nagrzewa, nie chcę, chcę się tutaj ponapawać. Nie chcę jeszcze usiąść, bo tu mam to moje biurko do pracy, tak. I robię, jak mówiłam, jedne drzwi tarasowe, mogą to być podwójne przeszklone drzwi. I <clears throat> ja sobie tutaj w tej strefie przeddomowej, która jest zarośnięta od strony ulicy drzewami, to jakimi drzewami, jakimi roślinami, to wy decydujecie sami. No nie chcę wam nic sugerować. I tu jest tak, że przez większość dnia ta część to jest zacieniona, tak? Więc jeżeli ja tu się zdecyduję posiać trawę, to ta trawa bez żadnej mojej dalszej pielęgnacji, oprócz koszenia raz tam na miesiąc, powiedzmy, będzie cały czas zielona, ale ja równie dobrze mogę sobie oszczędzić tego koszenia. To ja tutaj mogę wprowadzić mech, tak, też taki roślinę, nie tylko leśną, taką, która lubi zacienienie. Natomiast w tej strefie, która jest nasłoneczniona, ja mogę zrobić wrzosowisko albo połączyć to wrzosowisko, nasadzić tutaj jakieś żurawiny, nasadzić tutaj Macierzanki piaskowe, które bardzo dobrze się będą czuły. Jeżeli różaneczniki czy tam azalie, no to ja już bym wolała je tutaj tak bardziej zacienić na cieplejszą porę dnia. I jak ja już tu ochłonę, odpocznę, widzę, że to słoneczko jest tu, że tu już mam cień, wchodzę sobie, siadam przy biurku, pracuję i mam cały czas te drzwi otwarte, tak? Ja cały czas wpuszczam tam, zapraszam tę przyrodę tutaj do domu. Teraz wracając do kur. <clears throat> Od razu tu koryguję, że tak, jeżeli ten garaż, ta wiata garażowa i wejściowa, tak, ma te 3 metry, no to 2 metry, czyli ja tutaj od sąsiada dobrze 2 metry na jakąś roślinność, czy nawet na to, żeby puścić tutaj, tak, po tej pergoli, czy jakiś żywopłot, jeżeli tu nie ma żadnego zacienienia od strony sąsiada. Te kury zabezpieczam. Jeżeli mam psa mordercę, takiego jakim jest Dyzia, <laughs> czyli pies polujący, no to ja muszę tu jakoś wygrodzić tę strefę, taką zostawiając maksymalnie dużo strefy, no żeby te kury zabezpieczyć, tak? I powiedzmy, że tutaj obsadzam, żeby ten kurnik też nie był w słońcu, obsadzam drzewami, to już będzie sad, tak? Ja już tu projektuję sobie sad. I jeżeli to będą na przykład, będę chciała mieć orzechy włoskie, tak? Które doskonale zacieniają, no to muszę się liczyć z tym, że takie drzewo będzie ogromne. I zaczynamy od tych najwyższych drzew, tak, do coraz niższych, pamiętając o tych koronach, więc jeżeli to będą jakieś tam, wiecie, drzewa typu palowego, tak, że mamy tylko przewodnik i owoce są na przewodniku, no to my możemy je sobie tam z tej czy z tej strony posadzić, tak, żeby nie szkodzić sąsiadowi. Robię sobie ten sad, no i nie sadzę tego sadu tuż przed ulami. Natomiast zabezpieczam, znaczy ten teren przed ulami, nie chcę mieć trawnika, bo to jest takie, wiecie, na słońcu, tak, no tu cały czas świeci to słońce. Nie chcę tego podlewać, no tej wody to mam tylko po to, na te takie potrzeby bieżące, żebym się nie natargała. I ja tu się decyduję, ja mówię, bo każdy ma inne <laughs> oczekiwania i potrzeby. Robię łąkę kwietną, tak? Do ogrodu idę tędy, czyli nie przed ulami, albo przez sad tędy. To nie jest teren ogrodzony, on jest ogrodzony, no tutaj pies może biegać sobie. Chodzi o to, że tu mam jakieś tam przejście do dalszej części ogrodu, tak? Jak ja to rozwijam, to jest moja sprawa. Czyli tu będzie łąka. Łąka. Łąka kwietna, którą będę kosiła 2 razy w roku. No nie lubię smrodu kosiarki spalinowej. Im dalej od domu, tym większy problem jest z tym, żeby zasilić w prąd, tak? Pszczoły też nie lubią. Nie lubią warkotu. One latem dosyć często no, rzucają się na takiego <laughs> koszącego trawnik. Poza tym trawnik nie przynosi mi żadnej korzyści, mnie ani moim pszczołom.
O tych kurach zaczęłam wam mówić. Jeżeli ja bym się zdecydowała tutaj przyjechać z hrabim już na całe życie, to ja ten kurnik mogę rozbudować, nie będę musiała się martwić. Mogę mieć tu stado kur, tak 50 niosek. Mogę zacząć, dorabiając do emerytury, te jajka sprzedawać. Mogę mieć kaczki, które mi dobrze zrobią, takie biegusy na przykład będą mi wyjadały ślimaki, nie? No ten sad to ja bym tu dalej rozbudowała, tak, żeby odgrodzić te ewentualne <clears throat> warzywne moje, no i częściowo tutaj przez to też zacieniam tę łąkę, tak, daję możliwość rozwoju innym roślinom. Później sadzę coraz niższe, czyli pojawia mi się jakiś jagodnik, czyli krzewy owocowe. Ja tutaj sobie takie krzaki sadzę jak na przykład porzeczki, jak na przykład jeżyny, maliny, coś po co pójdę raz w tygodniu, co mi z dnia na dzień nie będzie opadało na ziemię. Wiecie, czy tak sobie planuję, że ja tutaj nie zachodzę codziennie, czy tam 2 razy dziennie, żeby oberwać. I dalej mam uprawy takie, jakie chcę, czyli kartofle, jakąś kukurydzę, coś, co nie wymaga mojego podlewania. Wszystko, co wymaga podlewania, ja przenoszę w tę strefę. No nawet tu mogę sobie taki warzywniaczek, taki warzywniczek, taki z takimi ładnymi roślinami, czy właśnie te krzewy mogę tutaj posadzić, żebym była jeszcze w zasięgu wody, bo ja i te borówki, i te jagody kamczackie, no muszę jakoś podlewać, żeby te owoce się nalały i żeby one były, wiecie, słodkie. I to jest taki przykład. Ja Wam pokazuję przykładowo, no, na konkretnym jakimś przykładzie, chociaż to nie jest realny przykład, jak to powstaje, czyli zaczynamy od domu, od tego, co się dzieje w domu, potem przechodzimy do tych naszych potrzeb najważniejszych dookoła domu. Na tym polega też projektowanie permakulturowe. I wy mając już taki szkic i wiecie, że to jest minimalne wymiary tej działki, to jest 5 metrów, 7 metrów i to dobrze byłoby, żeby to było 8 metrów, czyli 20 metrów. Jeżeli na taką działkę trafimy jeszcze ukierunkowaną północ-południe, gdzie dojazd jest od północy, no to musimy się liczyć jeszcze z tym, że w miarę upływu czasu nasze sąsiedztwo może się radykalnie zmienić, tak? Bo na przykład tutaj stajemy się jakąś tam zapleczem miejskim, zaczyna nas miasto pochłaniać i deweloperzy wykupią sąsiednie działki, tak? Wykupią, postawią nam tutaj, nagle nam się tu pojawi beton, czy nagle nam się tutaj pojawią jakieś pawilony handlowe, wiecie, no miasto jak wchodzi, no to już wchodzi pełną gębą i te 15 lat, no to jest nic w skali miasta. A w naszej jest to prawie całe życie i my nagle zostaniemy obudowani, więc szukajmy większych tych działek, tak, żeby nam jak najmniej to sąsiedztwo zagrażało. Im większa ta działka będzie, to my zrealizujemy ten swój plan minimum i zabezpieczymy się przed wpływami sąsiedzkimi.
I myślę, że na tym na razie wyczerpałam temat, bo nie chcę tu nikomu nic sugerować. Podałam Wam zasady, tak? Zasady, jakimi ja się kieruję, kierowałam domy, czy projektując sobie cokolwiek. W tej chwili tego nie uczą na uczelni. Tam uczą to, jak ta bryła domu będzie wyglądała, jest istotne, ale dopiero jeżeli my ją rozwiążemy w środku. Nie powinniśmy zaczynać od tego, że to ma być ładne i kupujemy dom z katalogu, bo nam się podoba taka elewacja, wchodzimy do środka i się okazuje, że my połowę musimy tam zmienić, bo jest niefunkcjonalne. Jeżeli zmieniamy, decydujemy się w fazie budowy, tak, no to nie jest takie bolesne, jak się okaże w czasie użytkowania, że nam jednak no, czegoś tu brakuje albo czegoś zbywa i my się decydujemy tu właśnie przeprowadzić na zimę, a nie mamy ogrzewania i nie mamy możliwości podłączenia tego ogrzewania, jeżeli byłoby to jakiekolwiek ogrzewanie spalinowe, czy to gazowe, czy to węglowe, czy to drewnem, czy to jakimś tam materią organiczną, tak? No nie mamy, musimy mieć komin spalinowy. No i teraz co? Będziemy rozbijać ten dach, tak? Niszczymy sobie, no wpuszczamy się w koszty, więc my to wszystko na etapie takiego projektu planujmy. Wiadomo, życie weryfikuje wszystkie plany, może nam wszystko lec w gruzach, ale dobrze się już na to przygotować i poprosić architekta, żeby to zrobił tak, jakby zrobił dla siebie, żeby on się postawił w waszej sytuacji, powiedzieć mu wszystko, jakie mogą zajść tutaj zmiany ewentualne, tak? Czy nam się rodzina powiększy, czy nam się rodzina pomniejszy, czy będziemy mieli wiecznych gości, tak? I niech on to najbliższe sąsiedztwo zaprojektuje, bo dalej to wy sobie poradzicie, sami będziecie deptać te ścieżki i będziecie wiedzieć, którędy, dokąd jest łatwiej dojść, tak? No to do zobaczenia w następnym odcinku, myślę już innej treści. Pa, pa.